Co nam mówi analiza fundamentalna i na które elementy warto zwrócić uwagę? Co dalej z ceną bitcoina oraz ile jest wart bitcoin w złocie? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Spotykamy się tutaj co tydzień, co weekend, aby za dwie dyszki kupić bitcoina, za drugie dwie dyszki kupujemy altcoina. Wszystko monitorujemy już od właściwie końcówki roku dwa tysiące siedemnastego, więc ta seria już trwa ponad dwa lata. Wszystko monitorujemy w tym narzędziu i sprawdzamy przede wszystkim, czy inwestowanie z tak małym kapitałem długoterminowo ma sens, a drugą rzeczą, którą sprawdzamy, jest to, czy bardziej się opłaca inwestować w bitcoina, czy w altcoiny. Razem wyciągamy wnioski, razem się uczymy, więc jeżeli Ci się to podoba i chcesz być na bieżąco z wynikami tej serii oraz z wiadomościami ze świata kryptowalut, kliknij teraz subskrypcję, kliknij teraz dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A zauważyłem, że prawie pięćdziesiąt procent osób, które oglądają te wideo, nie subskrybują. Więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj albo zadzwonię na policję. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, nie są to porady inwestycyjne. Wszystko, co zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapka w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na rynek kryptowalut. Tutaj szybciutko jeszcze odświeżę, ponieważ cena bitcoina aktualnie troszeczkę zaczyna spadać. Co mnie jednak bardzo ciekawi, jest stosunek bitcoina do altcoinów, który zaczyna coraz szybciej spadać. Oczywiście, czy ten trend się utrzyma, czy się nie utrzyma, nie wiemy. Myślę, że jest to cisza przed burzą, ale jednak na korzyść bitcoina. Dlaczego? Ponieważ niedługo mamy halving, a to może oznaczać, że coraz więcej oczu będzie skierowanych właśnie w kierunku bitcoina, coraz więcej osób początkowo się na bitcoina rzuci, ale do tego jeszcze za chwilę przejdziemy. Ethereum bardzo ładnie, ponad sto osiemdziesiąt dolarów, natomiast sporo altcoinów do bitcoina nadrabia swoje straty, co z naszej perspektywy osób, które inwestują w altcoiny, myślę, jest to dobry znak, jednak jeżeli oglądasz tą serię, to wiesz, że jedną z moich największych właściwie lekcji, jednym z największych wniosków było to, żeby nie inwestować w większej ilości portfela swojego właśnie w altcoiny, natomiast większość mojego portfela na obecną chwilę jest oczywiście w bitcoinie, co się przełożyło dla mnie osobiście na lepsze rezultaty. Oczywiście nie mówię, że inwestowanie w altcoiny nie ma sensu, ma sens jak najbardziej. Z mojej perspektywy oczywiście dalej mam altcoiny w portfelu, stanowią one około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent mojego portfela, jednak służą one dla mnie do tego, większość z nich, aby pomnożyć mojego bitcoina. Patrząc na nasz portfel, na obecną chwilę zainwestowaliśmy cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt złotych. Wartość naszego portfela na dzień dzisiejszy, gdybyśmy dzisiaj sprzedali, czego oczywiście nie robimy, Jest to, jest to niecałe cztery tysiące złotych, czyli mamy stratę około osiemset złotych. Dlaczego jeszcze tego nie robimy? Ponieważ Bitcoin i kryptowaluty zachowują się cyklicznie i właśnie też o tym rozmawiamy na tym kanale. Dlatego przynajmniej do końca kolejnego cyklu, który w teorii powinien przypadać na końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc do tego czasu cały czas kupujemy, cały czas robimy swoje, a na koniec tego eksperymentu sprawdzimy, co tak naprawdę nam wyjdzie. Ja osobiście uważam, że wyjdzie bardzo dobrze, jednak znowu są to tylko moje osobiste przemyślenia. Wskakujemy szybko na BitBaya, kupujemy bitcoina za dwadzieścia złotych jak co tydzień. Dzisiaj kupimy sześćdziesiąt sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden satoshi, a altcoinem, jakiego dzisiaj dokupimy, uśrednimy cenę, jest to Hedera Hashgraph. Kupowaliśmy ją po raz pierwszy w zeszłym tygodniu, w tym tygodniu dokupujemy, uśredniamy cenę, cena delikatnie spadła, cena to czterysta sześćdziesiąt sześć satoshi za sztukę, czyli dzisiaj kupimy sto czterdzieści trzy przecinek cztery pięć siedem hashgrafa. Ja sobie pozwolę kupić tutaj za wszystko, mam tutaj około stu dziesięciu tysięcy satoshi, kupię dwieście czterdzieści jeden, jednak do naszego coin tracking wpisujemy dokładne kwoty takie, jakie są równowarto-, równowartością dwudziestu złotych na dzień dzisiejszy. Więc jak tutaj widzisz, mamy naszego bitcoina za dwie dyszki, mamy naszego, naszą Haderę za dwie dyszki i przechodzimy do tematu. Króciutko jeszcze informacja na temat Binance Coina. Kolejne jedenaste spalenie Binance Coinów właśnie miało miejsce i zostało spalonych trzy miliony trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące Binance Coinów. Co to dla nas może oznaczać? Ponieważ oczywiście Binance Coina także mamy w swoim portfelu. Dla nas oczywiście oznacza to ograniczenie cyrkulujących tokenów na rynku, a zapotrzebowanie i popyt rośnie. Oczywiście może to oznaczać tylko jeden kierunek ceny. Dlatego między innymi oczywiście ja inwestuję w Binance Coina, ponieważ przede wszystkim ma mega, mega dużą użyteczność, a do tego jego liczba na rynku będzie cały czas spadała, ponieważ Binance zgodnie z tym, co zapowiedzieli, wszystko jest transparentne, zapowiedzieli po prostu, że część swoich zysków będą skupować Binance Coina z rynku i będą po prostu go spalać, co długoterminowo może przełożyć się na bardzo ciekawe wyniki. I tak te trzy miliony ponad coinów zostało spalonych, jest to równowartość pięćdziesięciu dwóch milionów dolarów. To jako ciekawostka, jednak przechodzimy do głównych tematów dzisiejszego materiału. Na początek krótkoterminowy i długoterminowy look na rynek Bitcoina. Na obecną chwilę wciąż nie możemy tutaj przebić tego poziomu. Wciąż patrząc na strukturę rynku, to jesteśmy na interwale czterogodzinnym. Zauważcie, że tworzymy niższe szczyty, niższe dołki. Oznacza to wciąż krótkoterminowo negatywny scenariusz dla Bitcoina. I nie mówię, że to się wydarzy na pewno, mówię tutaj o pewnym prawdopodobieństwie. Dlatego osobiście obserwuję tutaj poziom sześć tysięcy sześćset, bo zauważcie, jak tutaj wyglądała sytuacja wcześniej. Za każdym razem, kiedy od właściwie początku kwietnia dochodziliśmy, przebiliśmy ten poziom, który wcześniej był także tutaj oporem i nie mogła cena się ponad ten poziom przebić. Zauważcie, kiedy przebiliśmy, wielokrotnie został on już testowany. Jednak co ciekawe, patrząc tylko na świecę, zauważcie, jak długie knoty tutaj powstają, a to oznacza, że w tym miejscu jest sporo kupujących, którzy nie pozwalają, żeby cena spadła niżej.
Więc strukturalnie, krótkoterminowo rynek wygląda, jakby zapowiadał, zapowiadały się spadki. Jednak z mojej perspektywy myślę teraz po odbiciu się znowu od tej linii trendu, która nam się tutaj stworzyła, także od tej linii trendu się odbijamy i faktycznie teraz właśnie w tym momencie świeca zaczyna nam iść coraz mocniej w dół. I osobiście myślę, że tutaj dojście do ceny sześć tysięcy sześćset dolarów wciąż jest po prostu bardzo prawdopodobne. Aczkolwiek jeżeli chodzi o moją opinię, jeżeli chodzi o kierunek ceny bitcoina, ja w tym celu wchodzę na wyższe interwały, ponieważ na wyższych interwałach widzimy wyraźnie, że struktura rynku jest bardzo, bardzo pozytywna i wciąż mamy trend wzrostowy. A jeżeli do tego dołożymy nadchodzący halving, do tego dołożymy inne informacje, które za chwilę także, którymi także za chwilę się z Tobą podzielę. Pomimo potencjalnych krótkoterminowych wahań ceny, osobiście widzę faktycznie bitcoina idącego coraz, coraz wyżej. I tutaj chciałbym, żeby była jasność, jeżeli chodzi o mnie, ja osobiście dużo bardziej sugeruję się przy moich zakupach analizą fundamentalną i to staram się cały czas rozgryźć i to, to staram się cały czas eksplorować coraz bardziej. Analiza techniczna pomaga mi w doborze odpowiednich momentów w krótkoterminowych przedziałach, na krótkoterminowych interwałach. Natomiast moim zdaniem analiza fundamentalna pozwala nam zauważyć rzeczy, które płyną bezpośrednio z blockchaina, bo blockchain tak naprawdę jest to jak książka, którą jeżeli nauczymy się czytać, nauczymy się czytać ją coraz lepiej, po prostu możemy podejmować coraz lepsze decyzje. I naprawdę są takie indykatory, które istnieją dla bitcoina, zrobione na podstawie jego blockchaina. Do tego są bardzo, bardzo transparentne. Nawet nie korzystając z żadnej analizy technicznej możemy podejmować bardzo dobre decyzje zakupowe co do rynku krypto. A przede wszystkim oczywiście do rynku bitcoina. Kolejna sprawa, oczywiście zauważcie tutaj dwusetkę średnią kroczącą na interwale tygodniowym. Wciąż ten poziom był bardzo mocnym poziomem, od którego cena bitcoina się często, często odbijała. I tak jak cofniemy się nawet do roku dwa tysiące piętnastego, zauważcie tak samo tutaj pewnie ta średnia krocząca, oczywiście nie mamy tak dużo danych, żeby ta średnia krocząca mogła być jeszcze dłuższa, ale tutaj możemy zakładać, że faktycznie to był ten także tutaj poziom, więc Bitcoin jeszcze nigdy tego poziomu nie przebił. Do tego za każdym razem, kiedy był koło tego poziomu, były to bardzo dobre momenty na kumulację Bitcoina. Czy tak będzie w przyszłości? Ponieważ nie chciałbym, żebyś wychodził z założenia, że skoro tak było rok temu, tak teraz będzie. Myślę, że taka jedna informacja jest to za mało, żeby po prostu podejmować decyzję. Dlatego za chwilę podzielę się z Tobą większą ilością informacji. Dlaczego uważam, że okres, w którym jesteśmy, jest to dobry okres na to, żeby Bitcoina po prostu kumulować. Czy to jest cena siedem tysięcy sto czterdzieści trzy, czy cena spadnie do poziomu sześć tysięcy sześćset dolarów. Z mojej perspektywy nie ma to aż tak dużego znaczenia. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób szuka takiego idealnego momentu zakupowego, jednak chciałbym, żebyś zrozumiał, jak ja podchodzę do rynku, ponieważ dla mnie liczy się nie to, żeby trafić cenę sześć tysięcy sześćset, siedem tysięcy dwieście, tylko dla mnie liczy się to, żeby kupić bitcoina czy inne kryptowaluty W momencie, który sugeruje mi moja strategia. A moja strategia opiera się na, na nie tylko na analizie technicznej, ale także na analizie fundamentalnej. I jeżeli pewne rzeczy mi się zaczynają zgadzać, pewne rzeczy zaczynam zauważać, to po prostu bitcoina kupuję i nie staram się być tutaj Nostradamusem, czy będzie siedem tysięcy dwieście, sześć tysięcy sześćset czy sześć tysięcy dwieście. To jest po prostu mój moment zakupowy. Nie staram się trafić samego, samego dołu, jest to praktycznie niemożliwe. Tak samo nie będę się starał sprzedać na samej górce. Używając indykatorów płynących z analizy fundamentalnej plus z analizy technicznej, możemy naprawdę bardzo dobrze zoptymalizować nasz trading, nasze zakupy do tego, aby kupić w dobrym miejscu i sprzedać w dobrym miejscu. Więc mam nadzieję, to, że to rozumiesz i osobiście mam nadzieję, że ty też masz swoją taką wypracowaną strategię do zakupów i do sprzedaży bitcoina, że nie kupi-, nie kupujesz bitcoina po prostu na ślepo, myśląc o tym, że kiedyś go sprzedasz, kiedyś na tym zarobisz. Bo jak pokazała historia, niestety osoby, które trzymały, hodlowały bitcoina, widząc nawet jego ceny rosnące z pięciu tysięcy dolarów do dwudziestu tysięcy dolarów, niestety nie realizowały swoich zysków. Ja byłem jedną z tych osób. Byłem wtedy, zaczynałem wtedy na rynku kryptowalut i niestety w większości swojego portfela nie sprzedałem wtedy. Zrealizowałem zbyt mało zysków. Dzisiaj to rozumiem, wyciągnąłem lekcję, widzę, na co warto zwracać uwagę, na co nie warto zwracać uwagi. W ten sposób cały czas poruszam się do przodu na tym rynku. Mam do ciebie pytanie. Czy ty, zakupując bitcoina, sugerujesz się jakąkolwiek strategią, czy twoją, czy nie twoją, nieważne, czy sugerujesz się jakąkolwiek strategią, czy po prostu kupujesz bitcoina emocjonalnie? Tutaj teraz nade mną wyskoczy ankieta. Daj znać, jakie jest twoje podejście do tego tematu. Jestem mega, mega ciekaw. Dzięki wielkie, lecimy dalej. Niedługo halving bitcoina. Oczywiście dla tych osób, które jeszcze nie wiedzą, halving bitcoina oznacza ograniczenie podaży o połowę. Na dzień dzisiejszy na rynku pojawia się dwanaście i pół bitcoina co około dziesięć minut, jednak za chwilę będzie to sześć przecinek dwadzieścia pięć bitcoina, co oczywiście przy nawet obecnym popycie może oznaczać prawdopodobnie wzrost ceny. I tutaj patrząc historycznie, faktycznie to miało miejsce. Za każdym razem halving długoterminowo sprawiał, że cena bitcoina bardzo mocno rosła. Jak to wygląda w praktyce? Zauważ rok dwa tysiące szesnasty, poprzedni halving, tak, czyli bitcoina było wy-, wydobywanego tyle, jak tutaj widzisz, tak, czyli nowego bitcoina pojawiało się tyle i w ciągu jednego dnia, i to jest właśnie piękne na rynku bitcoina, że w ciągu właściwie chwili ta nagroda spada o połowę i później zauważ, tego bitcoina na rynku jest coraz, coraz mniej, tego nowego bitcoina, co sprawia, że oczywiście jest to aktywo deficytowe i które także podąża modelem stock to flow. Ale nie o tym dzisiaj, ponieważ za chwileczkę dosłownie, za dwadzieścia trzy dni mamy halving i nie chciałbym, żebyś myślał ponownie, że skoro mamy halving, to cena urośnie. Znowu nie jest to wystarczające. Jeżeli content na tym kanale Ci się podoba i chciałbyś tego contentu widzieć więcej, więcej materiałów, koniecznie teraz zostaw łapkę w górę. Zajmie to Tobie tylko sekundę, a dla mnie, dla tego kanału pomoże się po prostu rozrastać i tych materiałów będzie coraz, coraz więcej. Dzięki wielkie, lecimy dalej. Podzielę się z Tobą teraz kilkoma danymi analizy fundamentalnej, na które moim zdaniem warto cały czas zwracać uwagę. Warto właściwie cały czas je sprawdzić. Jeżeli jesteś na rynku Bitcoina i faktycznie myślisz o tym poważnie, moim zdaniem te rzeczy po prostu powinieneś mieć w swojej skrzynce z narzędziami. Na początek Google Trends wpisujemy buy Bitcoin lub Bitcoin i sprawdzamy, jakie jest zainteresowanie ludzi ogólnie na rynku kupnem Bitcoina. I tutaj widzimy w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy zdecydowanie mamy trend wzrostowy, czyli coraz więcej ludzi wpisuje frazę buy Bitcoin w Google, a to oczywiście może oznaczać, że jeżeli ktoś wpisuje frazę buy Bitcoin, to nie po to, żeby sprzedać Bitcoina, ale po to, żeby go kupić, więc faktycznie zainteresowanie jest większe. Do tego dołożyłem jeszcze bitcoin halving, bo faktycznie teraz mamy znów bardzo duże zainteresowanie, czyli oczy ludzi zaczynają się kierować w stronę Bitcoina. I za chwilę pokażę Tobie pewne rzeczy, które dokładnie potwierdzą to, że skoro tutaj idzie w górę, tak samo możemy zauważyć, ponieważ blockchain jest transparentny, możemy zobaczyć na blockchainie, że faktycznie ludzie tego bitcoina kupują. Kolejną rzeczą, na którą od czasu do czasu zaglądamy, jednak zachęcam, żebyś na to zaglądał cały, cały czas, jest Fear and Greed Index, czyli jeżeli mamy tutaj tą strzałeczkę na czerwonym polu, oznacza to, że ludzie na rynku się po prostu boją, co oznacza, że się po prostu wyprzedają. Patrząc historycznie, były to momenty potencjalnych bardzo dobrych zakupów. Teraz mamy historycznie najdłuższy moment w historii Bitcoina, kiedy ludzie tak długo się obawiali. Nie ma nic dziwnego, jesteśmy w czasie pogłębiającego się kryzysu finansowego, więc ta niepewność zdaje sobie sprawę, że jest na tym właśnie poziomie. Jednak co moim zdaniem jest nieuniknione, to to, że to uczucie strachu nie pozostanie tutaj na zawsze i w pewnym momencie ludzie będą bardziej optymistyczni do tego, aby Bitcoina zacząć kupować. Niestety historia pokazuje, że ludzie zaczynają się dużo bardziej interesować Bitcoinem wtedy, kiedy sąsiad zaczyna się interesować Bitcoinem. I czy to patrzymy na rynek kryptowalut, czy na rynek tradycyjny, jeżeli chcesz być osobą, która dołącza do tłumu, niestety wtedy po prostu jest prawdopodobnie już za późno. I na pewno to słyszałeś już wielo, wielokrotnie, że należy robić odwrotnie niż robi większość rynku. Niestety większość rynku się dzisiaj boi, a sam rynek kryptowalut, pamiętaj, jest to bardzo, bardzo jeszcze mały ryneczek. Dlaczego? Ponieważ mniej niż jeden procent ludzi na świecie posiada w ogóle kryptowaluty, więc większość ludzi jeszcze nie inwestuje w bitcoina. I to jest właśnie ta szansa, o której tutaj rozmawiamy. Nie jest to pewnik, że faktycznie to się wszystko wydarzy i będzie w stu procentach pełna adopcja. Moim jednak zdaniem, jeżeli oglądasz ten kanał, to wiesz, że z mojej perspektywy kryptowaluty znajdą swój kawałek tortu w świecie finansów. Więc jak możemy sprawdzić, czy faktycznie, skoro ludzie wpisują w Google'ach, że chcą kupować bitcoina, czy faktycznie go kupują? Wystarczy wejść na Glassnode. Jest to platforma, która zbiera informacje bezpośrednio z blockchaina. Poniżej w opisie znajdziesz link do tego narzędzia, możesz po prostu się tutaj zapoznać. Można założyć darmowe konto, są oczywiście opcje płatne, dużo bardziej zaawansowane, jednak opcje podstawowe dają nam wystarczający wgląd w to, co dzieje się po prostu na rynku. I tak zauważ, możemy tutaj sprawdzić, ile osób dzisiaj posiada więcej niż zero przecinek zero jeden bitcoina na swoim portfelu. Zauważ, że ta liczba od momentu, kiedy mieliśmy tutaj spadki, czyli wyprzedaż po krachu, czyli po pęknięciu bańki pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, zauważ, że dzisiaj mamy maksymalną liczbę ludzi, którzy posiadają zero przecinek zero jeden bitcoina. Jeżeli sprawdzimy zero przecinek jeden bitcoina, ponownie coraz więcej ludzi posiada zero przecinek jeden bitcoina. Jeżeli spojrzymy na, na liczbę portfeli, które posiadają przynajmniej jednego bitcoina, także ta liczba cały czas rośnie, więc to, że ludzie wpisują buy bitcoin, jest bezpośrednio skorelowane z tym, że faktycznie oni kupują, a nie tylko chcą kupić. Więc tutaj jako element analizy fundamentalnej mam nadzieję, że się zgodzisz, że skoro społeczność rośnie, coraz więcej ludzi kryptowaluty posiada, coraz więcej ludzi chce mieć te kryptowaluty, jest to po prostu dobry znak. Możemy też sprawdzić liczbę portfeli grubasów, tak, tak zwanych wielorybów i zauważ, osoby, które posiadają więcej niż dziesięć tysięcy bitcoinów na swoim portfelu, pomimo tego, że skupowali bitcoiny przez tyle lat, tutaj oczywiście, kiedy mieliśmy te załamanie z sześciu tysięcy na trzy tysiące dolarów, był spory zrzut bitcoinów, co oczywiście odzwierciedliło się w cenie, jednak znów od tego momentu nastąpi-, nastąpiła kumulacja i ludzie wieloryby także cały czas bitcoina kupują. Tak samo jest na portfelach posiadających ponad tysiąc bitcoinów, natomiast jeżeli spojrzymy powiedzmy na klasę średnią, czyli na osoby, które posiadają ponad sto bitcoinów, tutaj po tym krachu widzimy tutaj dość taką stabilizację, można powiedzieć, i to jest tylko jedyna metryka z tych wszystkich, które tutaj mamy, która pokazuje, że jeszcze nie ma tutaj dużych wzrostów. Więc tutaj zauważ, od października dwa tysiące osiemnastego roku liczba portfeli posiadających przynajmniej sto bitcoinów jest w okolicach szesnastu tysięcy i tutaj oczywiście troszeczkę, troszeczkę rośnie. Więc czy to jest pozytywny znak, czy negatywny, sam musisz ocenić. Ważne, żeby łączyć pewne kropki. Na ostatnim wideo omawialiśmy Z-Score. Z mojej perspektywy jest to najmocniejszy indykator na rynku Bitcoina. Szczegółowo omówiliśmy go na ostatnim wideo, więc jeżeli tego jeszcze wideo nie widziałeś, podlinkuję go na koniec tego materiału lub znajdziesz tutaj teraz kartę. Jednak zachęcam Ciebie, abyś to wideo także do końca obejrzał, ponieważ mam dla Ciebie jeszcze dzisiaj coś bardzo ciekawego. Patrząc na Z-Score w skrócie, także mamy definitywnie moment, który pokazuje nam, że to jest dobry moment na kumulowanie bitcoina. Oczywiście wybiliśmy się z tego zielonego poziomu, gdzie mogliśmy zanotować historycznie idealne momenty na zakupy bitcoina, jednak wciąż nie jesteśmy wcale wyżej ponad nim. I tutaj te górki, które widzisz, czyli momenty potencjalne na sprzedaż bitcoina, czyli na, na to, aby zarobić po prostu na bitcoinie najwięcej, jeszcze to wszystko jest tutaj przed nami. Ponownie koniecznie, koniecznie obejrzyj poprzedni materiał, który omawia właśnie Z-Score. Jest to mega, mega istotne, jeżeli faktycznie myślisz poważnie o rynku bitcoina. Kolejny element analizy fundamentalnej, którym jeszcze się z Tobą nie dzieliłem, jest liczba dostępnych bankomatów bitcoinowych, czyli tak zwanych bitomatów na rynku. I też możemy zauważyć, że mamy swoiste A T H.
Czyli na dzień dzisiejszy znowu jest coraz więcej bitomatów na rynku. A czy to jest dobrze dla bitcoina, czy źle? Czy to jest dobrze dla jego, dla jego adopcji, czy źle? Z mojej perspektywy oczywiście każdy nowy bitomat w każdym nowym miejscu sprawia, że coraz więcej ludzi to zauważa i coraz więcej ludzi zacznie się po prostu zastanawiać, co to w ogóle jest. Osoby, które jeszcze nie miały styczności z kryptowalutami, moim zdaniem bitomat jest to takie miejsce, gdzie mogą doświadczyć bitcoina najszybciej. Kiedy zrozumieją, że tak naprawdę wystarczy ściągnąć aplikację, jakiś portfel na telefon, podejść do bitomatu, wsadzić sto złotych, sto dolarów, sto euro, przyłożyć Q R code i już po prostu i mieć swoje kryptowaluty bezpiecznie na swoim portfelu. A ten moment, myślę, nastąpi, że ludzie faktycznie zaczynają, zaczną rozumieć, w jak łatwy sposób można dzisiaj zainwestować w bitcoina. Każdy kolejny bitomat przyczyni się do tego, że adopcja będzie cały czas rosła. Więc znowu kolejny element analizy fundamentalnej, liczba bitomatów na rynku cały czas, cały czas rośnie. Kolejny wykres, który pokazuje nam całkowitą liczbę portfeli na blockchain kropka com, które w ogóle posiadają jakiekolwiek bitcoiny. I tutaj zauważ, faktycznie od samej incepcji bitcoina liczba tych osób stale rośnie. Dzisiaj ponownie mamy A T H. Dzisiaj około trzydzieści, prawie trzydzieści milionów osób posiada bitcoina na platformie, na portfelu blockchain kropka com. Liczba założonych portfeli jest to na obecną chwilę chyba już ponad pięćdziesiąt milionów, jednak tu mówimy faktycznie o portfelach, które posiadają jakieś środki, więc wciąż ta liczba cały czas rośnie. Kolejnym bardzo ważnym elementem analizy fundamentalnej, na który musisz zwracać uwagę, jest hash rate bitcoina, czyli moc wydobywcza bitcoina. Oczywiście możemy się spodziewać spadku mocy wydobywczej bitcoina tuż po halvingu. Dlaczego? Ponieważ część kopalni po prostu nie będzie wyrabiała się i nie będzie zyskowna, więc po prostu swoje sprzęty będą odłączać lub przełączać na kopanie innych kryptowalut, przynajmniej tymczasowo. Jednak musisz wiedzieć, że hash rate, czyli moc wydobywcza bitcoina, jest to bezpośredni wskaźnik bezpieczeństwa sieci bitcoina. I nie tylko dzisiaj bitcoin jest największą siecią komputerową na świecie, do tego jest najbardziej bezpieczną siecią komputerową, więc wciąż jest wiele osób, które uważają, że bitcoin nie ma żadnej wartości. Jeżeli bezpieczeństwo nie jest wartością, to nie wiem co jest. Jednak bitcoin ma tych elementów swojej wartości dużo, dużo więcej, czego nie mają dzisiaj inne aktywa. Jeżeli chodzi o hash rate bitcoina, znowu bardzo wysokie poziomy, co dla bitcoina jest znowu bardzo dobrym znakiem. Mam tutaj dla Ciebie bardzo fajny i ciekawy wykres bitcoina wycenianego w złocie. Oczywiście źródło jest to hundred trillion U S D, jest to konto na Twitterze, zachęcam Ciebie, abyś to konto obserwował, ponieważ ta osoba jest odpowiedzialna także za stock to flow model dla bitcoina. Zauważ jednak, co tutaj może to dla nas oznaczać. Ten wykres pokazuje nam, ile złota, ile uncji złota potrzebujemy, aby kupić jednego bitcoina. I zauważ, że faktycznie cały czas bitcoin do złota także cały czas się wzmacnia. Jednak teraz jest jeden z nielicznych momentów, kiedy bitcoin jest niedoceniony w stosunku do złota. I tutaj odpowiadając na pytanie zadane na samym początku, moim zdaniem te dwa aktywa zasługują na bardzo dużą uwagę i moim zdaniem te dwa aktywa warto mieć w swoim portfelu. Jednak trzeba przyznać, że bitcoin po prostu ma większy potencjał, jeżeli chodzi o risk-reward ratio. Prawdopodobnie na złocie nie będziesz w stanie zrobić pięć x czy dziesięć x, tak? Czyli pięciokrotnie pomnożyć swoje pieniądze lub dziesięciokrotnie pomnożyć swoje pieniądze. Chociaż w dobie nadchodzącej inflacji i hiperinflacji takie wydarzenia oczywiście mogą mieć miejsce. Jednak znowu Bitcoin jako aktywo deficytowe, moim zdaniem, nawet jeżeli będzie inflacja czy hiperinflacja, czy jej nie będzie, Bitcoin wciąż w stosunku do złota będzie się jeszcze poruszał szybciej, ponieważ ma dużo więcej pola do wzrostów. Na dzień dzisiejszy market cap złota jest to ponad, chyba już ponad jedenaście bilionów dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o rynek Bitcoina, jest to tylko sto trzydzieści miliardów dolarów, więc ten potencjał jest dużo, dużo większy. Ale oczywiście pamiętaj, z większym potencjałem wiąże się większe ryzyko, ponieważ Bitcoin charakteryzuje się tym, że ma bardzo duże wahania ceny, więc nie, jeżeli nie jesteś odporny krótkoterminowe na takie wahania, to po prostu te aktywo może jeszcze nie być dla ciebie. Więc to powiedzenie, które cały czas krąży po internecie, czyli nie inwestuj więcej niż możesz pozwolić sobie, żeby stracić, ma tutaj jak największy sens, ponieważ wiele osób, które inwestuje w bitcoina i niestety doświadczają takich wahań cen, czują się poniekąd oszukani przez kryptowaluty. I wtedy powstaje bardzo dużo negatywnych komentarzy w internecie, negatywnych artykułów i nie mówię tutaj o czasach dzisiejszych, ponieważ jeżeli cofniesz się o trzy, pięć, siedem, dziewięć lat wstecz, tak jak tutaj w tym artykule z dwa tysiące jedenastego roku, możesz zauważyć, że tak jak wtedy, tak samo teraz wciąż są ludzie, którzy uważają, że Bitcoin to scam. Więc powiedz dla mnie, tutaj mamy rok dwa tysiące jedenasty, dlaczego Bitcoin to scam? I tutaj mamy takie zdanie zapowiadające artykuł. Historia stojąca za walutą internetową jest z jednej strony science fiction, a z drugiej strony mokrym snem libertarian. Wtedy, kiedy Bitcoin dopiero się rozrastał, ja rozumiem, że faktycznie tych osób mogło być więcej. Jednak teraz jestem mega ciekaw, co ta osoba na przykład, która napisała ten artykuł, czyli Tim Fernholz, co ta osoba dzisiaj myśli o Bitcoinie, kiedy jego market cap jest dużo więcej, dużo, dużo wyżej, kiedy jego adopcja jest na zupełnie innym poziomie, kiedy miliony, dziesiątki milionów ludzi inwestuje i posiada dzisiaj kryptowaluty. Jestem mega ciekaw, co te osoby dzisiaj myślą. I tak samo dzisiaj pojawiały się osoby, które mówią, że Bitcoin nie ma żadnej wartości, że Bitcoin jest bezużyteczny, że to tylko spekulacja. Ja osobiście się z tym nie zgadzam. I mam nadzieję, że w swoich wideo pokazuję mnóstwo różnych dowodów na to, że Bitcoin to wartość ma. I moim zdaniem tych elementów wartości jest tak dużo, że bije na łeb, na szyję wiele z dzisiejszych aktywów, które są dostępne na rynku. Więc czy Bitcoin tak naprawdę zdoła zdominować rynek gospodarki fiducjarnej, gospodarki finansowej. Czy faktycznie Bitcoin wyprze fiaty? Osobiście uważam, że nie. Chociaż osobiście ch- bardzo chciałbym, żeby cały świat posługiwał się Bitcoinem, posługiwał się kryptowalutami, ponieważ kryptowaluty jest to po prostu sposób na odzyskanie własnej prywatności, własnej wolności. Uważam jednak, że Bitcoin i kryptowaluty staną się po prostu dużą częścią całego ekosystemu, w którym będziemy żyć za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat. Kryptowaluty są tutaj, żeby z nami zostać, czy chcesz tego, czy nie. I o tyle, o ile uważam, że dobrze jest być często sceptykiem i sprawdzać pewne rzeczy, jednak, jednak z drugiej strony być ignorantem w wielu przypadkach nie przynosi żadnych korzyści. Natomiast jeżeli chciałbyś zobaczyć, jakie momenty były idealnymi momentami na zakup bitcoina i idealnymi momentami na to, aby tego bitcoina sprzedać, koniecznie obejrzyj moje ostatnie wideo, które pojawi się teraz tutaj. Dokładnie Ci wszystko wytłumaczę, czym jest wykres Z-Score. Natomiast jeżeli chciałbyś zobaczyć najnowsze wideo na moim kanale, tutaj teraz znajdziesz link do tego wideo. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!